Ada, podobnie jak pozostałe dzieci, codziennie po śniadaniu myła zęby. Starała się to robić bardzo dokładnie. Tego dnia, jak zwykle, wyjęła z kubeczka pastę i szczoteczkę. Odkręciła kran i zaczęła szorować ząbki. Ciepła woda płynęła wartkim strumieniem do odpływu, a kubeczek z dinozaurem stał bezczynnie obok. Ado, prosiłam cię już kilka razy, żebyś nalewała wody do kubeczka, a kran zakręcała podczas mycia zębów, powiedziała pani. Każdy z nas powinien oszczędzać wodę. Po to właśnie mamy kubeczki. Znowu zapomniałam, westchnęła dziewczynka. Ale ja przecież nie leję dużo wody. Tylko troszeczkę, naprawdę. Tak tylko ci się wydaje. Najlepiej będzie, jeśli zrobimy pewien eksperyment. Może to cię przekona do oszczędzania wody. Maciusiu, nalej wody do kubeczka i zacznij myć zęby. W tym czasie pani wstawiła miskę do sąsiedniej umywalki. A teraz twoja kolej, Ado. Zacznij myć zęby, powiedziała pani i w tym samym momencie odkręciła kran. Skończyłam, zawołała po pewnym czasie Ada. Pani natychmiast zakręciła kran i zaniosła miskę z wodą do sali. Wszystkim dzieciom rozdała jednorazowe kubeczki. A teraz kolejno nabierajcie wodę z miski do swoich kubeczków. Jeden kubeczek, drugi, trzeci. Ada patrzyła z niedowierzaniem. Jak to możliwe? To ja zużywam aż tyle wody? Zastanowiła się dziewczynka. Niestety tak. Codziennie myjesz ząbki i codziennie marnujesz tyle wody. Ile zużywa cała nasza grupa? To ja już na pewno się poprawię. Obiecuję. Bardzo się cieszę, że tak mówisz. Musicie wiedzieć, że na świecie są kraje, w których brakuje wody. Są takie miejsca, gdzie trzeba kopać specjalne, bardzo głębokie studnie, żeby się do niej dostać. Woda, którą pijemy, to woda słodka. Wcale nie jest jej tak dużo.
Proszę pani, ale przecież w morzu jest mnóstwo wody, zawołała Kasia. Owszem, Kasiu, ale ta woda nie nadaje się do picia, bo jest słona. Zarówno ludzie, zwierzęta, jak i rośliny potrzebują słodkiej wody do życia. Dlatego jest taka cenna. Nie powinniśmy marnować jej bez potrzeby. W takim razie w domu też zacznę oszczędzać wodę. I to nie tylko podczas mycia zębów, obiecała Ada, a inne dzieci przytaknęły. W takim razie, powiedziała pani, proponuję, żebyśmy nauczyli się na pamięć krótkiej rymowanki. Posłuchajcie. Oszczędzajmy wodę, dbajmy o przyrodę. Wszystkie dzieci już po chwili zapamiętały słowa rymowanki. Obiecały również, że nie będą marnować już wody.